Siema, to ja, Blutwi, i dzisiaj nagrywamy, no tak jak wcześniej kiedyś mówiłem, odcinek z nagrywania tych postaci, w sensie oceniania nich, jak się gra nimi, czy opłaca się nimi grać. W sensie no, jak to ująć, no, gram w sensie legendami, co nie? I oceniam wam, czy w sensie jakie są fajne, pod jakim względem, jakie są niefajne, jakie potrzebowałyby buffy lub nie wiem, jaka by nerfy potrzebowała postać lub cokolwiek. I dzisiaj będziemy zaczynać od takiego Bloodhounda. Po kolei będziemy lecieć ze wszystkimi legendami, no bo czemu by nie. I no, jakby co, to jeszcze przepraszam za mój głos, ale jestem chory i no, jest tak trochę ciężko, jeszcze z czego śnieg chyba z gradem pada, nie wiem, dobra, nieważne. I no, mówię po prostu, że jestem chory, no. Więc może być taki to dziwny głos z mojej strony i takie, wiecie o co chodzi, no. Zamyślenie niektóre, bo jakby nie myślę przez tą chorobę, jestem strasznie wykończony przez nią, więc mogło dzisiaj być tak jakby też, no, straszna akcja z tego względu. Ale dobra, bez względnego przedłużania lecimy tak to już z pierwszą rundą i będzie tak z 5 rund, no. Dobra, lecimy. Bierzemy Bloodhounda, naszą postać, którą musimy teraz grać. Zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, co naprawdę to polepszy mój kanał trochę. Pójdziemy trochę w górę, no, bo naprawdę chcę tam wbić te 140 subów, które bardzo chcę. Mam nadzieję, że docenicie moje starania w jakiś sposób. Super, 28 level, fajnie. Jeszcze champion. Ach, no dobra, to gdzie lecimy teraz? Mamy War's Edge. Nigdy nie latałem na miasto, ale można spróbować. Spróbujmy. Co do Bloodhounda, spoko są skanowanie, w sensie fajnie, że skanować można otoczenie. Wkurzające to jest z jednej strony, <laughs> ale no jest to w jakiś sposób dobre. Ult Bloodhounda jest spoko, bo skróca czas tego taktyka właśnie. A pasywka to jest co? Poczekajcie. Nie, to ma pod tym. A, widać te kroki ile sekund temu. Znaczy to też jest przydatne, bo zawsze można wiedzieć ile sekund temu ten wrogowie byli. No czemu tu ktoś musi być, mać, ja dole. <clears throat> Czemu ja muszę zawsze dostawać osoby słabe? I ej, dlaczego? Ja tego nie rozumiem. O, fajny czempion. Dawać, lecimy na miasto. Tu lecimy, nie tam. No, leć, chłopie.
Szykujcie się na śmierć.
Ja lecę tu.
Ruszam na tamtą pozycję.
Nie, tu ja lecę. Gdzie to jest? Poczekaj, tu.
Zbadam tamtą pozycję.
Serio nikt na miasto nie leci? Aha.
Posłałem granat odłamkowy.
Fajnie, Mozambik.
Skanuję obszar.
Dobra, Peacekeeper. Dobra, 99 może być. No, nie to. Gdzieś ja tu lekką rzuciłem tu. O, niebieski armor. No bierz to. No bierz to, mam amunicję, do cholery jasnej. Co jest z tą grą nie tak?
Skanuję otoczenie. Atakuję wroga. Dasz mnie wizją.
Ci tam ciągle siedzą.
Atakuję wroga. Otoczenie.
No kurna. Mhm.
Strzeżcie się nowego lidera zabójstw.
No.
Kontakt z celem. Skanuję obszar. Niech przeleje się krew.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Przeładowuję. Jestem pod ostrzałem. Skanuję. Przeładowuję. Atakuję wroga. Muszę podładować osłony. Przeładowuję.
Leżą dwóch. Ładnie.
Ładuję osłony.
W końcu.
Zaopatrzenie.
A to jakieś bambiki były.
Dar od bogów.
Cały lód mi zabiera chłop. O, biorę Peacekeepera. Peacekeeper. Dobra. Tu była gdzieś lekka.
Skanuję otoczenie.
Chyba kogoś strzałem? Albo nie, chyba nie. Dobra, nieważne.
O, jest. O, jest mój regielek.
Skanuję obszar.
Są wrogowie.
Strzelają do mnie. Walczę z wrogiem. Ładuję
Help! No, wspinaj się postać, głupia!
Obdarz mnie wizją.
Jest.
Cały oddział pokonany. Trafili mnie. Skanuję obszar. Ładuję osłony.
Jest, leży kolejny.
Cały oddział pokonany.
Łatwo. Dobra, bierzemy łup, który należy do mnie.
Nowy pierścień. Kontakt.
Puszują.
Chodźmy w tym kierunku. Potrzebuję czasu na leczenie. Wróg w pobliżu. Wszechojcze, ześlij mi wizję. Zawierzcie Wszechojcu. Mnie. Walczę z wrogiem. Przeładowuję. Muszę podładować osłony. Przeładowuję.
Jest, leżą. Uff, kurna. Ty, dobra runda się zapowiada. New team, new team, new team.
Skanuję otoczenie. Walczę z wrogiem.
O.
Walczę z wrogiem. Pierścień jest daleko.
Przeładowuję.
Leży. Push, push, push.
Z wrogiem.
Heal, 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 heal now, heal.
Skanuję obszar.
Go here, go here now.
Tędy, chodźmy. Kontakt. Jestem pod ostrzałem. Ładuję osłonę. Obdarz mnie. Jestem pod ostrzałem. Rzut do zapatrzenia w powietrzu. Muszę podładować osłony. Przeładowuję.
Ja pierdzielę, lecimy, ludzie, lecimy! Nie wiem, co się dzieje, ale jest dobrze.
Osłony.
Musimy zdążyć jeszcze do strefy. Heal now, heal! Ja pierdzielę, ludzie, nie wiem, co się dzieje.
Tędy.
Go here now.
Replikator leci z góry.
9 killi, mój rekord to jest 11, jeszcze 3 i mamy nowy rekord killi. Ja pierdzielę. Jednak Bloodhound jest dobrą legendą, ale na swój sposób. Dobra, nie zdążę.
Stawiam osłonę termiczną.
Albo...
Jestem pod ostrzałem. Jestem Bloodhoundem. Skanuję otoczenie.
Spitfire, nie dzięki. Fuck.
Ładuję osłonę.
Okej. Kurna. Teraz to jest nie za ciekawie. Dobra, mamy kartę.
Portal powróci. Pokonuję otoczenie.
No i kurna, no musiał ten Octane. Ale dobra runda była. GG. Dobra runda była. 10 killi. Ja pierdzielę. 10 killi. Kurna. <laughs> Zajebiście. 10 killi. 1870 damage'a. No kurde no. Dobra. Dobra, taki Octane. No aż to była słaba.
No kurde, no gdyby ten Octane dostał z tego R99 został powalony, to by została mi tylko Ash. Jakbym zabił Ash, to by było... Kurde, no. Ale dobra, lecimy dalej. Jako iż już jesteśmy tak więcej niż w połowie, przyznam, że no Bloodhoundem dobrze mi się gra i naprawdę dla tych osób, którzy grają pierwszy raz w Apexa i nie mają wszystkich legend odblokowanych, jak najbardziej polecam Bloodhounda też, no bo fajne jest to skanowanie, jego ult też jest spoko, bo można tak do części ciągle skanować i wkurwiać też innych, ale no jako dla mnie, no nie jest to dla mnie najlepsza legenda w sensie do ciągłego grania. Jako Wraith, no wiadomo Wraith, ale no jako polecam, no. Nie mówię, że nie, jest fajna legenda. No, patrzcie! Please give me Bloodhound. <laughs> Thank you so much. Jest, udało się go poprosić, no. Udało mi się go. <laughs> A, widzisz, dobrze, że mi dałeś, no. <laughs> Dziękuję. <laughs>
Oto twój czempion. Nie widzę u nikogo żadnych
Jakby to solki, że 20 FPS-ów jest, tylko że ja mam... Jakby to ująć... Laptopa, karta graficzna GTX 1050. Przegrzewa się już troszkę, ma z 4 lata, już jest trochę starutki. Jak już się właśnie przegrzewa, to FPS są te gorsze. No i potem tak to wychodzi. Nie nagrywam OBS-em, nagrywam kartą graficzną, ze względu na to, bo OBS bym już totalnie... No już totalnie by był ściny na OBS-ie i tak dalej. No odłącz się, proszę cię. O nie, proszę, ja pierwszy, ja pierwszy. Mój Volt. No tak, no! Żenada. Chodźmy tam. W tym Stormpoincie w ogóle nie wiem, gdzie są takie wizje, w sensie hot miejscówki, gdzie bardzo dużo graczy lata. No i albo jest właśnie centrum dowodzenia, barometr, łapacz burz, takich bardziej no, gdzie pełno graczy leci. Złoty armorek.
Uwaga.
Stopingu, ciekawe gra. Nie no, wiecie, ja kocham Apexa. Kocham Apexa. <laughs> Kocham Apexa.
Skanuję obszar.
Caustic. A, sam się trafiłem.
Skanuję otoczenie. Przeładowuję. Jestem pod ostrzałem.
Dobra, jeden leży.
Przeładowuję. Skanuję obszar.
Ciekawe, co inny team jeszcze.
Ranami.
Dołącza widać do gry.
Strzelają do mnie. Strzelają do mnie. Za 10 sekund pole walki się zmniejszy. Muszę podładować osłony.
No nie, spadłem. Kurna, no nie.
Wszechojcze, ześlij mi wizję. Cały oddział pokonany. Jestem pod ostrzałem.
Jest, leżą.
Cały oddział pokonany.
Dobra, mamy cały lód dla siebie, ja pierdykam. Co na to Lifeline robi? Lifeline, what are you doing? Dobra, idziemy lutować. Czekajcie, przymknę drzwi, bo zimno tu wieje i to bez koszulki, w sensie bez koszulki, bez bluzy. <laughs> Bez koszulki. Nie no. Streamer, nie streamer, youtuber roku. <laughs> Dobra. Nic tu nie ma ciekawego. R301, wezmę sobie z R99. Bo jakoś R301, znaczy R99 mnie nie przekonuje. Tu jest ciężka, Peacekeeper, o, Kewik jest. To mi się podoba. Dobra, przemieńmy skórkę, zróbmy tak. Strefa jest kolejna tam. Dawaj, może ich spuszujemy. O, ślady.
Atakuję wroga. Obdarz mnie wizją. Przeładowuję.
One crack.
Jestem pod ostrzałem. Ładuję osłony.
Słuchajcie, zamknięcie.
Przeładowuję. Strzelają do mnie.
Czemu tutaj...
Pierwszy zostało niewiele czasu.
Co jest? Dobra, czemu mi się zaczął przeładowywać kar? O co chodzi? Czemu on mi się zaczął w ogóle przeładowywać? Jakby ja sobie tego nie życzyłem, czemu on się przeładowywał? Nawet nie ma takiej potrzeby. Przecież nie był zużyty. Fajnie, kurna, ja pierdolę przez to durne przeładowywanie, no nie. <laughs> No czemu lądujesz za mną? Ja pierdzielę! No nie, no ja nerwicy zaraz zostanę.
Kontakt z przeciwnikiem.
Łatwo.
Powaliłam wroga. Dopełnił się los naszych wrogów. Cały
Jakiś dzieciak tam obok niego chyba patrzy, jak gra. Kuzyn! O, kuzyn na pewno jakiś tam gra z nim. Peacekeeperek za 301 biorę.
Lekka amunicja.
Uuu, szerygiel.
Szukam amunicji do strzelby.
Ale zmisowałem.
Take cover, take cover. Don't be open.
Czemu kurna ta gra tak laguje? Kiedy otwieram ekwipunek. Dobra, 16 musi starczyć, no nie wiem, jak to... Nie wiem, jak to starczy.
Osłona Skanuję otoczenie. Atakuję wroga. Muszę podładować osłony. Kontakt z celem. Przeładowuję.
Very low, very low, very low, no!
Powaliłam plugawego wroga.
Dawaj ma egzekucję.
Odwaga i sprawa nie zostaną zapomniane. Nie. Atakuję wroga.
Załatwiliśmy cały oddział.
Przeładowuję. Muszę podładować osłony. Skanuję otoczenie.
Mamy kawał drogi i tylko minutę. Jestem pod ostrzałem.
Powaliłem ale już żyję.
No, to tym pięknym, zgnionym akcentem kończymy dzisiaj filmik. <laughs> Nie no. Do Bloodhounda. Co by tu powiedzieć? Jest to słaba legenda? Nie no, żartuję. Jest to... No i teraz będzie mi tu 5 lat wystarczyło do lobby, dobra, to już nie zwracałem na to uwagi. Bo to mój temping. Więc tak, jest to dobra legenda, nie powiem, przydatne są te wolfhacki, w sensie <laughs> wolfhacki, no, X-rayki jakieś tam, nie wiem, no dobra, no, skanowanie po prostu. Ult też jest spoko, bo fajne jest to, że właśnie skraca to i można częściej tym klikać. Znaczy, z mojej strony fajnie, ale jak już przeciwnik w ruch ma tą postać, to już jest niefajnie. <laughs> I tak potem z tego wychodzi.
No i co można powiedzieć, no jest po prostu to fajna postać. Polecam dla osób, które są... Znaczy polecam dla osób, polecam po prostu dla osób, które pierwszy raz grają w tą grę i nie mają kupionych legend. Potem dojdziemy do tych legend, tych co trzeba kupić. No i tak to potem wszystko wypowiem, czy ta się opłaca, czy nie i tak dalej. Znaczy no, wszystkie są na jakiś sposób opłacalne, ale to już też wszystko zależy jakby od was. To jak wam się podoba ta legenda i jak wy lubicie nią grać. W sensie no, jak wam pasuje ta legenda. Powinniście grać tak jak wy uważacie, jaką legendą, a nie jaką ode mnie. Ale ja mogę wam powiedzieć jakieś po prostu takie rady, czy jest to dobra legenda i tak dalej. Na pewno chciałbym, żeby osoby, które są początkujące i tak dalej, nie grały Bloodhoundem w sensie, że mają skana i go nie używają. Naprawdę, błagam was ludzie, albo ci, co oglądają początkujący Apexa, klikajcie często skanowanie, nawet jak wchodzicie do jakiegoś pomieszczenia, klikajcie to, to jest najważniejsze. Ulta używajcie wtedy, kiedy... No dobra, można użyć wtedy, kiedy już jesteśmy w tym, kiedy strefa nas jakby, znaczy jesteśmy daleko od strefy i burza nas je, co nie? No to można wtedy użyć, żeby szybciej dojść do strefy i nie zginąć. Ale najważniejsze to używać po prostu wtedy, kiedy zaczyna się jakiś fight. Ja rzadko używam, bo nie jestem przyzwyczajony do Bloodhounda i u mnie to też jest ciężko z tym, żeby przyzwyczaić się do tego ulta i go włączyć, ale jest to bardzo przydatne, to czarno-białość, no i podświetlenie graczy na czerwono, więc no, polecam jak najbardziej Bloodhounda. To byłoby na tyle, mam nadzieję, że się spodobało. Następny odcinek będzie z Gibraltarka. Będzie ciężko, bo ja nie lubię nim grać, naprawdę. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Bardzo się cieszę z tamtych 10 killi, których wyszło na pierwszej od razu rundzie. No i udało się jakby pokazać, że udało się grać tym Bloodhoundem, że dało się nim grać. Gorzej będzie z Rampart, <laughs> ale dojdziemy do niej kiedyś. <laughs> No to tak to do usłyszenia, na razie i hejo. A, i zostawcie też łapkę w górę, bo nie chcę zbytnio zmuszać, ale nie chcę, żeby YouTube też jakby no ucinał w jakimś sensie moje zasięgi i tak dalej, więc miło by było, gdybyście zostawili. Nawet możecie dać jakiś komentarz, miło by było. Na razie i hejo.